O, a my teraz będziemy kalendarze otwierały.
To był osiemnasty.
A tu Natusi się jedne kalendarze wczoraj trafiły, ona tą jedną paczkę wczoraj otworzyła, bo myśmy nie otwierali. Ja wczoraj to jakoś tak nie miałam, nie wiem, chęci na otwieranie kalendarzy, zmęczona byłam. I tutaj się Natasi, jaki to był numer?
E, numer osiemnaście.
Aha, pod osiemnastką takie zeszyciki trafiły. Ale zadowolona jesteś czy nie? No i tutaj taki się trafił, bo już nie mogła.
I ty jesteś ogólnie dzisiaj.
No, a ja wczoraj to jakoś naprawdę sił nie miałam do otwierania.
Ty dzisiaj jesteś.
To ja pierwsze może zacznę. My dzisiaj ile otwieramy okienek?
Trzy.
Trzy okienka, a, aha, u, to czyli osiemnastka, tak?
osiemnaście, dziewiętnaście i dwadzieścia.
Aha, no dobra, ale weź normalnie rybka tak usiądź. Dobrze, to ja tutaj osiemnastkę. Aha, pod osiemnasteczką trafiło mi się serduszko. O, ładne. No, bardzo ładne serdunio. Bardzo ładne. Kolejne. Dobra, to jest obojętne. To jest akurat pod dwudziestką. Pod dwudziestką. O, tu jest rysuneczek. Yy, aha, tu się trafiło taki kubeczek.
Z, z, e,
Co to tutaj jest u góry?
Zane. Nie wiem, jak się to mówi.
Aha, taka śmietanka, tak?
Śmietana. Śmietana z posypką. No nie wiedziałam, jak śmietana.
A, i to jest marshmallows, czy nie? Czy co to jest?
Nie, to jest, to jest, to nie jest słomko, to jest takie ciastko.
Słomka? Aha, aha. No, ładne. I tutaj jeszcze jedna dziewiętnastka.
dziewiętnaście.
Czekaj, czekaj. Pod numerem dziewiętnaście, a to już jest też zrobione. <laughs> To Mikołaj. A ja nie mam jednego Mikołaja już? Nie?
Nie wiem.
No, <laughs> mi się, <laughs> mi się wydawało, że mam już jednego Mikołaja.
Ale zrobiłam.
No tutaj Mikołaj.
Nie wiem, ale zrobiłam.
Mikołaj się trafił, ale bardzo ładny. Bardzo ładny.
Teraz ja.
Teraz Natalka otwiera.
Otwieram.
A który otwierasz od mamy? <laughs>
Tu są na pewno lakiery, ja to już nawet słyszę. Ja to już czuję, już słyszę.
Myślisz, mówisz? Mówisz? Jezu. <laughs>
A moja ręka.
Co ty tam rogi tam mu ten oderwałaś?
O, cztery.
Co trafiły się?
A, mhm.
Żółty, zielony, nie wiem, i niebieski.
Mhm. To jest taki pomarańczowy. To są kolory wiosny.
O, zobacz.
No, kolory wiosny.
Tęczowe.
No i co? No i ładne, czy nie?
No.
Będziesz miała kolory wiosny albo jesieni.
No.
Pomarańcz, żółty, zieleń, to też jest jesień. Dobra. I jeszcze jeden.
Jedenasta.
Ciekawe, co się tam trafiło.
Wie.
No nie wiem, Natalcia, nie pamiętam, w których numerkach co miałam.
Ale ty wiesz, co ty w środku zrobisz.
Nie, ale nie wiem, co tutaj jest, kotek. Dlatego jestem ciekawa, co się trafiło.
Perfumem się.
Co? E?
Aha, to są bombki. Nie znam.
Pokaż.
Teraz wiem, tutaj tak pachnie.
A, to są te Isana y, kule do kąpieli. To jest limitowana edycja, świąteczna taka. Pokaż. Ale no ładnie, poczekaj.
Pokaż.
Nie wiem, ta jedna taka mocna kula, nie wiem, czy ci będzie. Ale jak?
Oła. Trochę zapach ma.
Ta, ta biała jest taka mocna, mocny zapach. Nie wiem, czy ci będzie pasował.
No, masz otwarte.
No, pokaż. Ta biała to jest taka, taki mocny zapach. Ta, ta różowa jest chyba okej. Ale ta biała taki,
Zobacz, zobacz. Ale mocne, nie?
no, bardzo mocny. Nie wiem. Ta biała nie wiem, czy by ci pasowała.
Nie mogę to różowe otworzyć.
Pomóc ci? Jezu, wyżywasz się na tej kuli biednej. Co otwiera? Kto otwiera?
Ty.
Co otwiera? Kto otwiera? Dobra, to ja będę otwierała czekoladki. To ja otworzę czekoladki, a co tam?
A
Do kawusi sobie otworzę, nie będę se żałowała.
dwunastka, nie.
Ale już mam dziewiętnastkę.
Mhm. A ja znalazłam osiemnastkę i dwudziestkę.
O, czarna. Czarna. Tutaj osiemnastka. O, co?
Uuu!
What is this? A to na pewno jest ten, dwie były.
No na pewno.
Dobrze na pewno.
No tak!
Mo, czy to tam się wysypało gdzieś?
Nie, tam były dwie.
Aha, no to tu dostałam dwie czekoladki.
No bo zobacz, jak to na dole jest.
No może.
Tam muszą być dwie.
Tu też jest takie coś. Taka sama głębokość. Ale dwie się trafiły. No jakby co gdzieś tam skądś innego by ten.
No.
Ale okej, dwie mam. I jeszcze jaka?
Jeszcze dwie.
I dwudziestka. No i biała, nie?
Jest.
Ta biała i ta czarna to tak nie za bardzo, ale to ciekawe. To musi być dobre.
Cztery dostałaś.
Dobra. <laughs> Widziałaś? To chyba przez to, że lubię czekoladki. <laughs>
Dwudziestkę znalazłam.
Numer dwadzieścia.
Uuu, misiu. Jaki ładny misiu ci się trafił.
I z tyłu jest prezent.
Aha. No. Dobra, a tutaj taki ładny. Dobra, nie będę za długo tego trzymała za bardzo. Numer. Aha, osiemnastka.
Osiemnaście.
Co to jest? A, dzwoneczek. Dzwoneczek się na tu się trafił. A tam jest piesek chyba z prezentem jakimś.
Irene.
Nie, nie ma renifera. Elf tam jest kotek.
Nie, elf.
<laughs> No i
Dziewiętnaście. Uuu, duże to jest.
dziewiętnastka. Mówisz?
No.
Ciekawe, co ci się trafi.
Ojeju, ale ci... O, bałwan!
O, bałwanik. Ale ładne.
Czy ty powiedziałeś to w tym samym momencie, co ja?
No, bałwanik ci się trafił.
Prezenty i kotek.
A, a dwadzieścia cztery to co, będzie normalne, czy jakiś taki duży? Gdzie jest dwadzieścia cztery? Aha, to takie coś trochę większego będzie.
No to, no, no, no to coś będzie.
Dobra. To teraz kto? Jajo?
No.
Jajo? Ja, jajo.
Jajo!
No jak jajo, to jajo. Czekaj, jajo. Mhm.
Dwadzieścia dwa.
Mhm. O, osiemnaście jest tu. I dziewiętnaście.
Dwadzieścia znalazłam.
No, a ja tu osiemnaście. Tutaj kolejne do ust mi się trafiło od chyba, ja nie wiem, podobny kolor. Nie, tam był chyba różowy, ale też takie same miałam, tylko że kolor inny. I kolejne, czekaj, tu miałam jeszcze dziewiętnastkę. Dziewiętnastka, to już weźmy to.
Coś małego będzie.
O Jezu.
O nie.
Kolejne to samo, ej.
To same.
Ja po dwie rzeczy dostałam. O kurczę. No i tutaj takie.
Gdzie?
No, kolejne. I mam drugi taki sam, nie? Tam już nie ma na tu.
Zniknęło.
Czemu?
No ten papier.
Oho. <laughs> Dobra, to drugie mam takie same. I jeszcze numer dwadzieścia. Mhm. Tu się po dwie rzeczy te same trafiają. Po dwie rzeczy mi się trafiają te same. Okej, okay. Jezu, jeszcze się ciężko otwiera. No i taki pilniczek mi się jeszcze trafił, nie?
Już testowałam tu.
No, takie coś.
<laughs> Szmyga się
Dobra, to tutaj już jest.
i na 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 na.
I teraz Natasia, tak?
Okej.
Dziewiętnastkę Lego. Aha, tu się coś takiego.
Co to jest?
Nie wiem, coś takiego. Będziesz budowała. Te, e, osiemnastkę też masz, czy nie? Czy już osiemnastkę otworzyłaś?
Nie.
A, otworzyłaś osiemnastkę.
He.
A nie, nie otworzyłaś. A to bo się potknęłaś na to i niechcąco się samo otworzyło.
Mm.
Nie wiem, co to to jest.
Też nie.
Osiemnastka i numer dwadzieścia, tak? Aha. <laughs>
O, choinka!
A, tu się choineczka trafiła i prezenty. No, chociaż coś fajnego. Choineczka i prezenty.
Jeszcze można patrzeć, mama.
No.
Tam położę.
No, to jest taka choineczka. Aha. Jezu, ale powiem Ci, że bardzo czuję zapach tych kul, nie?
Fajne.
Bardzo intensywny ten zapach jest. No i ja wtedy balę będę otwierała. Tutaj mam akurat numer osiemnaście.
Jeszcze coś.
O, Natusia już ma.
Adi.
O, bardzo ładna ta choineczka, naprawdę śliczna. No i tu się prezencik taki od...
I tutaj prezencik.
A tam w środku coś jest? Czy nic nie ma? Jest tam jakiś prezent. A jest jakiś prezent. Co to tam jest? A, serduszko. No. A mi się co? No, a tutaj mi się trafił taki żel do kąpieli. E, to jest o zapachu cynamonu i pomarańczy. Kolejne to jest numer, numer...
Dwadzieścia.
Aha, tam jest dwadzieścia, jeszcze dziewiętnastki nie otworzyłam. Mi się ten Fuss Butter trafił, to jest takie masło do stóp o zapachu waniliowym i tutaj Natalce się trafiło.
Tu trzeba tak.
I to są te sanki, tak?
No, tak.
Aha. Aha. Mhm. I jeszcze jedno okienko ja tutaj mam. Aha, numer dziewiętnaście. Czekaj, rybuś. Numer dziewiętnaście. No i tu mi się trafiła taka maseczka do twarzy, nawet bardzo fajna, bo ja lubię różne maseczki. Tutaj Natasia jeszcze buduje. Ja tylko powiem, co mi się tu trafiło. No tu pierwsza ta maseczka. Tutaj do kąpieli. Tutaj jest masło do stóp. Jakieś tutaj Natasi choineczka, saneczki. Tutaj są kule, ale naprawdę intensywny zapach mają te kule. Tu czekoladki Natusi się trafiły, tu mi. Tutaj w jednym opakowaniu aż dwie się trafiły.
Tutaj do ust.
Matusia tutaj.
Już obiadek w połowie ma zjedzony. Pierogi kupiłam z polskiego sklepu. To są te, co akurat od razu można usmażyć z cebulką. Więc one są akurat... A ja dopiero niedawno właśnie z pracy wróciłam.
No, bardzo
Zrobiłam szybkie zakupy w polskim sklepie.
Natasia
Ostatnio ćwiczyła tą Wednesday, nie? Z tą ręką u siebie na tablecie. <laughs> I ten taniec stroiła, tu się przebierała w sukienki. <laughs> I tego, jej się to tak spodobało, nie? <laughs> No. A ja, no, ale ja powiem wam, na początku to było fajne, nie? Jak tego, jak ktoś tam pokazywał, ale teraz jak ja już widzę ciągle to samo, to to już ten, nudne już to jest.
Popularne to jest.
Ja już nawet, ja już to prze...
Dla mnie nie.
Nie?
Nie.
No ja już tego się naoglądałam, że mnie to już nudne jest, jak ja już widzę znowuż to samo i znowuż to samo. No, a ja tutaj jeszcze takie małe zakupy zrobiłam, trochę w polskim sklepie, trochę w Edece. To jest, jak widać, z Edeki rybka. Tutaj mam też paluszki rybne z Edeki. Te akurat e, z tej firmy e, Alnatura. Uwielbiamy te paluszki. Tutaj kupiłam z polskiego sklepu paszteciki z grzybami. E, Tutaj są paszteciki z mięsem. Też z polskiego sklepu. Tutaj, tutaj kupiłam twaróg, bo bym chciała sernik zrobić. Mam nadzieję, że mi się uda. To też jest z polskiego sklepu. Ptasie mleczko. To oczywiście też z polskiego sklepu, chociaż wiadomo, można też kupić w Edece. E, tutaj z polskiego sklepu kupiłam takie ciastka. E, o. Tutaj kupiłam z polskiego sklepu pierogi z mięsem. To jest akurat taka jarzynka z Edeki. E, tutaj mam kupione z polskiego sklepu pyzy z mięsem. Tutaj też są z polskiego sklepu, ale kluski śląskie z mięsem. E, to jest akurat e, mieszanka chińska z polskiego sklepu. E, te biszkopty z polskiego sklepu właśnie do tego, do sernika chciałabym e, dodać. Tu jeszcze kupiłam te ogórki, majonez, e, marchewkę z, e, marchewkę z Edeki. E, tutaj kupiłam tą kukurydzę z Edeki. Kupiłam jeszcze koncentrat pomidorowy. Tutaj dżem truskawkowy. Płyn do prania z Edeki. Tutaj akurat są trzy ostatnie rzeczy z polskiego sklepu. To jest sałatka obiadowa.
Tutaj kupiłam te pulpety, jak na szybko bym chciała obiad zrobić. I kupiłam jeszcze bigos, taki słoiczek. Kolejne to banany kupiłam, bo Natalka banany to uwielbia, dlatego trochę ich kupiłam. Tutaj są też trochę zielone, żeby za dwa dni już tak dojrzały. Dwa mam takie, co bym mogła sobie dzisiaj zjeść i na później. Dobra, tutaj banany, jabłuszka kupiłam. Dwie paczki mandarynek jeszcze dokupiłam. Tutaj jeszcze taki dżem kupiłam malinowy. E, tą papryczkę. Tutaj taką zwykłą wędlinkę. Pomidory kupiłam, bardzo tanie były. Ogórka. Chleb tutaj jest e, z, ten, z, z pestek z dyni. No i kawcia. Bez, Jezu, dzisiaj z rana się obudziłam i patrzę, kawy nie mam, nie? Musiałam kupić kawę, ale chyba z rana kupię jeszcze jedną, żeby na zapas była w razie. No, a tutaj Natasia taką pracę zrobiła z takim bałwanem. To jest taka kartka. I tu można sobie otworzyć i bałwanek. Bardzo ładna. Bardzo pomysłowa taka karteczka. Ja jeszcze tutaj z pracy taką pakę słodkości dostałam. To tutaj miałam kupione z tego, e, z ten, no, z Philipsa. Tutaj taki to jest słój, no to jest taki, miał być słój na słodycze, ale żadnego fajnego nie było na słodycze, takie na święta. To kupiłam takiego Mikołaja, ale powiem wam, no jest naprawdę śliczny. Tak samo ten kubeczek, e, co do tego kupiłam tutaj też z, z tego Philipsa, bardzo ładne.
Ładny jest.
Podoba ci się, Natuś? No, ten. No i tutaj będę mogła wtedy te słodkości... Czekaj, weźmiesz, kochanie?
No.
Tutaj te słodkości będzie można wszystkie powkładać. No ale ten, powiem wam, naprawdę jest śliczny, nie? Na słodycze. Chciałam taki słoik, coś takiego jak ten, ale ten chcę schować. Tylko taki bardziej świąteczny chciałam kupić, ale nic takiego nie było. Dlatego jak zobaczyłam to, to mówię, muszę to wziąć, a w tym wziąć, a w tym Philipsie to powiem wam, tyle fajnych rzeczy jest i nawet niedrogich.
No nie.
Jeszcze przyszła pokazać taką torebeczkę, bo wczoraj otworzyła, koniecznie chciała chociaż jedno otworzyć, bo my się wczoraj nie otwierali. I to jest taka torebeczka, to jest po, niby portfel torebeczka, nie? Z takimi uszami, a te oczy?
No, no. To...
A nie, te oczy nic nie robią.
Nie, to trzeba tu.
Aha. I tam w środku coś jest?
Nie, tam nic nie jest.
Aha, to tylko takie. Mhm. Aha, jak otwierasz, te oczy się ruszają.
Tak, tak.
Aha.
I zamykam i otwieram.
Ale co, fajne? No, no to dzisiaj będziemy dwudziesty pierwszy i dwudziesty drugi otwierać. Jezu, wczoraj było okienko, a ja, ja chyba miałam tyle na głowie, że już nie wiem, że ja już zapomniałam, że wczoraj myśmy nie ten.
Jeszcze tylko jedną masz tam od tych, bo jeszcze dwudziesta czwarta będzie duża od ciebie.
No.
No ja ten... To tak szybko ten czas leci, że ja zapomniałam, że myśmy wczoraj nie otwierali, ale wczoraj miałam tyle na głowie, że nawet o tym nie myślałam, nie, żeby otwierać kalendarze, ale dobra.
Możesz pierwsza otwierać.
Nacia mówiła, że dzisiaj otwieramy i koniec, kropka, więc musimy otwierać. Otwieramy kalendarze. Natusia mówiła, żebym ja dzisiaj pierwsza otwierała, to ja otworzę. To ja wtedy te dwa otworzę, nie? Od razu. Od ciebie. To tutaj pierwsze to jest... O!
Pingwin.
Pingwin. Ale taki pingwin z tym, jak ten. Renifer, nie? Rogi renifera.
Bo ma, bo ma opaskę.
Aha, taki strój, tak?
No.
Opaskę taką jest przebrany za renifera.
Tak, tak, tak.
Mhm.
Nie jest reniferem, tylko był przybrany.
No, no, ale tą opaskę nie przebrał się.
No.
A w kolejnym tu się trafił taki łoś. Natasia narysowała. Te rogi to jakby taka piła była.
No bo, no bo są piły. Nie wiem, co mi się robi.
No. I teraz Natalka.
Ja.
Ciekawe, co Natalce się trafiło. Od mamy pierwsze. Mhm.
W każdym filmiku tak robimy.
Mhm. Ciekawe, czy lakier się trafił. <laughs>
Mam nadzieję, że nie.
A co, nie podobało ci się? Zawsze lubiłaś lakiery?
Nie jest to lakier.
Skarpetka?
To jest coś stop model.
Aha.
Ołówek? Taki?
To nie jest uwag, to jest linijka.
Aha, no.
Linijka stop model.
Tu temperówkę.
Mhm. Temperówka.
Jakiś zeszyt.
Aha, i taki zeszycik stop model.
Ale dziwny, mały.
No to jest taka miniaturka.
No, to.
No ja będę otwierała. No dobra. Mogę czekoladki.
Znalazłem dwudziesty.
Czek-
Zgadnę, będzie czarna czekolada. Zgadnę, zgadnę.
Czekaj, co?
Tu. Mama.
dwadzieścia dwa?
Czarna czekolada.
Co, nie kracz. Eee, ty widziałaś?
Nie.
Czarna czekolada. I dwadzieścia jeden też?
Ja, no.
Aha, i dwadzieścia jeden. O, ta już jest dobra. Ta już, tą lubię. Tą. Tutaj z tym niebieskim to akurat lubię, to jest dobre. Ale ta z czarnym,
A mogę spróbować ta czarna czekolada później?
no tą czarną mogę ci dać.
No okej, dziękuję. Ja Milkę otwieram.
E, teraz Natalka, Milka.
Dwudzieste drugie to znalazłam. Pociąg.
Mhm. Bardzo ładna.
I tutaj jest. Jeszcze, widać jeszcze raz.
No. Bardzo ładna.
I gdzie się znalazł?
I dwadzieścia jeden. <laughs> Przepraszam.
Już, przy, już wcześniej widziałam, więc.
Aha. O, krówka. <laughs> Trochę mało świąteczna. A teraz mamcia będzie otwierała kosmetyki. Dzisiaj to jest dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty, o tu jest dwudziesty pierwszy. Coś cienkiego tu będzie.
Wow.
Mam ja ci otworzyć?
Czekaj, o tutaj jest. Pewnie. Ciekawe, czy to kredka albo... O jest.
O, czarna.
Mhm. Czekaj, to...
Wreszcie twoje.
Nie, to jest taka siwa.
No ale siwa to jest jak czarna.
Siwa kredka. No ja ogólnie siwej za bardzo nie ten, nie używam, ale okej.
Szybko patrzeć.
To jest taki bardziej metalowy kolor.
Ja! Ale duże.
A, tu jest numer dwadzieścia dwa.
Tu, tu.
Ogólnie numeru dwadzieścia dwa nie lubię. Czekaj, ła. Co, nie lubię tego otwierać, nie? Katastrofa, ej. Och, mano, co to tu jest? A, lustereczko.
No to dobrze jeszcze. Dwudziesta druga. E, mama?
<laughs> Poczekaj, ryba. No, tu mi się takie lustereczko trafiło, nie? Co?
Wiem, co będzie w dwudziestej czwartej.
Dobra, nie patrz. <laughs> Nie mów mi, nie chcę wiedzieć.
Mogę powiedzieć coś różowego.
Co? No, ale, ale co to ja nie chcę wiedzieć. No, a tu się lustereczko trafiło, nie? Takie zwykłe jakieś tam. No okej.
To jest. Gdzie jest dwudziesta?
I teraz Natalcia. Aha.
Nie wiem, co to jest.
Czekaj, to są jakby babeczki.
I tu jest dwudziesta druga.
A tu jest apa- ten aparat, nie? Mhm. No dobrze. To Natusia będzie te dwa składać.
Uuu!
Jezuśka. I tu już widać, jeszcze zostało dwadzieścia trzy i dwadzieścia cztery.
Ej, ja... Tak.
To teraz mama z tego bale z D M-u. Balea.
Bale A.
Balea. Dobra. To jest krem na noc. Intensywny krem na noc.
Skąd wiesz, że to jest kremlon?
<laughs> Nachtkrem. Tusiu.
Aha.
Dobrze. Krem na noc.
Nie wiedziałam.
I nawet fajnie. Wypróbuję go.
Felis Nowina.
I numer dwadzieścia jeden. Nacia już mamie pokazała. A żel pod prysznic yy, o zapachu yy, liczi.
Liczy.
No.
Co?
Zobaczymy. Jeszcze, o, czekaj. Nawet okej. Zobaczymy, przetestujemy. I jeszcze dwa zostanie. Czekaj, co tu jeszcze zostanie?
A ty.
dwadzieścia cztery i dwadzieścia trzy. To dwadzieścia cztery jest takie trochę większe, nie? Ciekawe, czy tu maska nie będzie. Nie wiem.
Mama.
No. Aha, tutaj się aparat fotograficzny taki trafił na ci.
Tutaj jeszcze, aha, to jest lampa. I tutaj Natasia jeszcze złożyła tutaj takie coś z mleczkiem i z babeczkami, takie stoisko świąteczne. Bardzo fajne. No tutaj jeszcze takie zostały dodatki, babeczki i ten, ale fajne. Takie stoisko na babeczki. No, a u mnie dzisiaj w tym, w szkole to ten e, dzień śpiewania, tam sprzedawanie gofrów było na hali. Tam jest też taka wielka sala, gdzie ten, no wygląda jakby w teatrze, jakby pomieszczenie było w teatrze jakimś, nie? Fajnie tam jest porobione, albo takie stoisko, gdzie można, gdzie nawet uczniowie też sprzedają, jak jest jakieś tam święto takie, nawet fajne, co? No, a tam Natasia. Spokojnie, Natasia, bo ty tak świrujesz, kotek. No, bo. No i pewnie jeszcze jedna, co rzecz, czy nie? Aha. <laughs>